Cześć, tu Mateusz ze sklepu konesso kropka p l. W dzisiejszym odcinku chcę Wam przedstawić, jak prawidłowo zaparzyć kawę w kawiarce oraz powiedzieć kilka słów na temat kawiarek. O, kawiarki to są tak naprawdę czajniczki ciśnieniowe, które znane są też pod nazwami kafetierka, kupres bądź makinetka. Pierwsze egzemplarze kawiarek pojawiły się we Włoszech w latach trzydziestych ubiegłego wieku i szybko zdobyły popularność jako alternatywa do kawy, w, kawy z kawiarni, z ekspresu. O, ze względu na to, że są kawiarki proste w obsłudze oraz dość tanie. Oryginalnie kawiarki były wykonywane wyłącznie z aluminium. O, obecnie można dostać kawiarki zarówno aluminiowe, jak i wykonane ze stali nierdzewnej. O, główną różnicą między, tym, między tymi kawiarkami jest wygląd. Kawiarki aluminiowe zachowały swój klasyczny, kanciasty design, natomiast kawiarki stalowe są bardziej nowoczesne, jeśli chodzi o wygląd, i bardziej okrągłe. Dodatkową różnicą między kawiarkami aluminiowymi a stalowymi jest czas parzenia kawy. Ze względu na to, że aluminium szybciej się nagrzewa, kawa w kawiarce aluminiowej nieco szybciej się zaparzy od takiej z, w kawiarce stalowej. O, dodatkowo może być różnica w smaku między kawą zaparzoną w kawiarce aluminiowej a stalową. O, nie, czasami zdarzy się tak, że kawa, ta sama kawa będzie delikatnie inaczej smakować w kawiarce aluminiowej niż w stalowej. O, kawiarki składają się z trzech podstawowych elementów. O, z zbiorniczka dolnego na wodę, lejka ze zbiorniczkiem na kawę i z sitkiem oraz ze zbiorniczka górnego, do którego przelewa się już gotowy napar i który przy okazji ma z tyłu na dole sitko i uszczelkę. Dodatkowo w zbiorniczku dolnym znajduje się zaworek bezpieczeństwa.
Skoro wiemy, jak już jest zbudowana kawiarka, to teraz czas zaparzyć kawę. O, na początku lejemy wodę do dolnego zbiorniczka. Ważne jest to, żeby lać ją do krawędzi zaworka. Jeśli ten zaworek będzie przykryty wodą, to nie będzie spełniał swojej roli i może się zdarzyć przy zaparzaniu kawy, że kawiarka się po prostu uszkodzi. To lejemy teraz wodę. Ja leję wodę zimną, ale niektórzy leją wodę delikatnie podgrzaną, żeby skrócić czas parzenia kawy. Następnie, następnie mielimy kawę. Bardzo pro-, jest bardzo prosty sposób, żeby odmierzyć potrzebną ilość ziaren. Wystarczy przesypać je do dolnego, do zbiorniczka na kawę, do, tak żeby były do krawędzi zbiorniczka. I to będzie w zupełności wystarczyć, żeby zaparzyć naszą kawę. Jeśli stosujemy kawę mieloną, to wystarczy zrobić to samo, tylko już z kawą mieloną. Też żeby docierała tylko do krawędzi i nie wychodziła ponadto. Kawę należy zmielić na grubość drobnych ziaren cukru kryształowego. Jeśli będzie zmielona zbyt grubo, to kawa zbyt szybko przepłynie, woda zbyt szybko przepłynie przez ziarna i kawa nie będzie miała zbyt intensywnego smaku i aromatu. A jeśli będzie zbyt drobno zmielona, to kawa będzie przepływać zbyt wolno i będzie taki nieprzyjemny, przepalony smak. Mamy już zmieloną kawę. Jak widać, jest ona dość drobno zmielona. Tak jak wcześniej wspominałem, to powinny być takie drobne ziarna, drobne kryształy cukru. Przesypujemy naszą zmieloną kawę do zbiorniczka. Ważne jest, żeby tej kawy nie ubijać. Jeśli chcemy, żeby się ona wyrównała w naszym zbiorniczku, to możemy ją opłukać palcem, ewentualnie delikatnie wyrównać palcem. Nie wolno jej ubijać, ponieważ wtedy będzie stawiała zbyt duży opór wodzie i kawa niewłaściwie się zaparzy nam.
Teraz wystarczy przełożyć lejek ze zbiorniczkiem do dolnego zbiorniczka. Następnie należy dokładnie oczyścić krawędź, o tutaj, żeby nie pozostały żadne drobiny kawy. Jeśli zdarzyłoby się, że będą tu jakieś drobiny, to sprawi to, że uszczelka w, do, w górnym zbiorniczku będzie się szybciej zużywać oraz może uciekać nam ciśnienie, przez co kawa się niewłaściwie zaparzy. O, teraz zanim skręcimy kawiarkę, jest jeszcze jedna ciekawostka. O, jeśli przeszkadza na, przeszkadzają nam drobiny kawy, które się przedostają już do naparu, ewentualnie chcemy bardziej klarowną kawę, to możemy wykorzystać filtr do aeropresu. Ja tu mam takie filtry. One z reguły pasują do wszystkich kawiarek, wszystkich rozmiarów, więc nie musimy się obawiać, że będzie on za duży bądź za mały. Przed użyciem należy go zwilżyć wodą, a następnie przykleić do górnego, do siteczka w górnym zbiorniczku. Jak to już zrobimy, to skręcamy kawiarkę. Ważne jest, żeby skręcać ją trzymając za korpus. Jeśli będziemy trzymać za rączkę, to ta rączka może się e, uszkodzić bądź złamać. Kawiarkę skręcamy dość mocno, żeby przypadkiem nam ciśnienie nie uciekało i żeby mogła się kawa porządnie zaparzyć. Tak przygotowaną kawiarkę stawiamy na palnik, ewentualnie tak jak tutaj mam na płytę grzewczą. I e, ważne jest, żeby płomienie ogrzewały tylko dół kawiarki, nie mogą ogrzewać boków, bo wtedy kawa się znowu niewłaściwie zaparzy. Stawiamy ją w takim razie na płytę grzewczą i czekamy, aż nasza kawa się zaparzy. I teraz możemy już się delektować naszą kawą. Dzięki Wam za uwagę, życzę powodzenia w parzeniu kawy w Waszych kawiarkach. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i na następne odcinki. Cześć!